Halo, halo, hej, siemano wam wszystkim ludziska, z tej strony Hades, razem jest Gilathiss.
Hej, cześć, witajcie z tej strony Gilathiss. Tu halo, ja.
I jesteśmy, halo, halo, Gilathiss jest ładną dziewczynką, a ja jestem e, takim oto panem w... Ej, ej, mam mody jednak, znaczy nie wiem, twoja ikonka mi się pojawia jakby, nie wiem. E, I jesteśmy w Dont Starve Together, tak. Ja, jak, jak widać.
Jak widać, e, ja mogę trochę jeszcze grzebać przy opcjach, jeśli chodzi o audio, ponieważ nie wiemy, czy, czy będzie to dobrze słychać, dawno nie graliśmy i trzeba sobie poogarniać. Dlaczego w ogóle wracamy? Ponieważ e, chcieliście serii, chcieliście, żebyśmy chociaż sobie tro-, chociaż sobie trochę pograli. Niezbyt zazwyczaj e, dużo liczba, duża liczba osób ogląda sobie.
E, zaangażowanie wasze jest, e, inaczej, jest duże, ale w małej ilości, o.
O, tak.
Ja bym tak to, to uznał.
O, no, to, to możemy, możemy to bardzo dobrze określić. Mm, ale stwierdziliśmy, że czemu nie, dawno nie graliśmy w tą gierkę, wejdziemy sobie, zobaczymy, co się pozmieniało. I ja teraz poleciałem sobie standardowo Wendy, czyli chyba moją ulubioną postacią ze względu właśnie na Abigail. E, Hades sobie tym razem eksperymentuje, wziął sobie Wolfganga, czyli wziął sobie postać, która kiedy jest najedzona, to jest właśnie takim fajnym pakerem, które zadaje fajne obrażenia, w połączeniu myślę z moją postacią, która nie zadaje fajnych obrażeń, a wspiera się Abigail, to myślę, że będzie całkiem fajne, gdzie Abigail będzie mogła tankować sobie te obrażenia, a Hades będzie mógł po prostu zadawać fajne, maksymalne obrażenia. Ja myślę, że postaram się wtedy, nie wiem, zająć czymś innym, czy to rozstawianiem pułapek, czy czymkolwiek takim.
No, chociaż ja i walkę to tak, ja, ja jestem spokojnym człowiekiem, dobra, tam nie chcemy iść, tam są bagna. E, tak, od, swoją drogą jesteśmy na dodatku e, Reign in Giants, tak?
Tam jest nieładnie, to są pajączki.
E, Rain, Rain, tak.
Reign of Giants.
Jeśli ktoś czym...
Nie, nie rain jako deszcz, nie, nie.
E, e, wróć, czekaj, mam ten, e, mam kill off. E, I zaraz sikierę zrobię.
Ja mam siekierę.
A, okej, dobra, to ja mam pierwsze złoto. E, ogólnie też, też e, można nadmienić, że seria będzie się pojawiała e, na obydwu kanałach, tak, też, tak. E, więc są dwie perspektywy.
Tak. Więc są dwie perspektywy, więc jak ktoś chce zajrzeć do Hadesa, bo często będzie tak pewnie, że ja będę sobie coś robił, nie wiem, czy to budował, czy, czy coś zabijał, a Hades będzie w tym momencie robił jakieś inne rzeczy, więc jakoś będziemy się dzielić tą pracą, żeby nie było coś takiego, że cały odcinek robimy to samo, żebyście mogli sobie ewentualnie też zajrzeć do drugiej osoby i sobie zobaczyć, co ona tam sobie ewentualnie robi. E, oczywiście też chętnie przyjmiemy od was jakieś porady, bo my dawno w tą grę nie graliśmy, nie wiemy, czy się coś pozmieniało, my zresztą nie jesteśmy jakimiś wspaniałymi graczami, jeśli chodzi o Don't Starve'a i zakładam, że nie wytrwamy zbyt długo.
E, jesteśmy najlepszymi. E, możecie pisać, ile dni wytrzymamy.
E, biorąc pod uwagę to, że zawsze giniesz, e, niewiele.
E, przepraszam bardzo, ja się poświęcam, bo ja idę na ekspansję. E, ta, takiego słowa. Ten, w ogóle pod czym? A, pod M jest mapa. Dobra.
No tak.
E, dobra, wiesz co, cofnijmy się.
E, I o dobra, nasionka, warto brać je. E, w ogóle też, o, grzybki. E, w ogóle to, co zauważyłem na wstępie, to że możemy mieć swój, jakby to powiedzieć, ubranka. Ubranka kupione na Steamie, e, albo to też one dropią bodajże, albo je można skraftować, nie jestem pewien, ale chyba dropią. E, więc no, więc całkiem ciekawa, znaczy taki bzdet, ale w sumie
Ja nie wiem, jak to zbytnio do końca działa, bo tylko tak zdążyłem rzucić okiem i widziałem, że ubrania nie są głównie przypisane do postaci, więc zakładam, że czy to spodnie jakieś tam to może, czy to właśnie Willow założyć, czy może chociażby założyć sobie Wolfgang, czy tam, nie wiem, czy W X, czy cokolwiek.
sukienkę na przykład.
Właśnie, tak w sumie trochę mi nie pasowało, że na przykład ona może założyć sobie em, właśnie spodnie, ale mówię, no dobra, spoko. Wlazłem, spojrzałem, że są jakieś dwie skórki do niej, jeśli chodzi o wygląd, jeśli chodzi o wygląd twarzy konkretnie.
I są drogie.
I jedna kosztuje sześć euro, a druga kosztuje dwadzieścia coś euro, więc stwierdziłem, że nie ma sensu. Jeśli wy macie coś, co chcecie przekazać, śmiało, ale my nie zmuszamy.
E, tak.
Chociaż w sumie tobie przydałoby się coś znaleźć, bo jak moja postać jeszcze jakoś ładnie wygląda, tak twój koleś chodzi w takim, jakby to powiedzieć, cyrkowym ubraniu.
E, e, bo ja uciekłem z cyrku. Tak.
Masz jakiegoś flinta?
Mm, nie mam.
O. Go, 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 go.
Halo, halo, panie, panie ten. W ogóle jestem ciekaw, czy ja pod spacją mam bicie, nie?
Nie wiem.
E, tu leży flint.
Pod F jest bicie.
Aha, bo pod spacją jak przytrzymałem kiedyś to było przecież.
Mm-mm. Pod spacją zawsze było zbieranie.
Ale bicie też miałem.
Kłamczuch.
No nie.
Mówię ci.
Naprawdę.
Mówię ci, mówię.
E, tak, e, ogólnie również możecie nam zadawać jakieś tam kwestie, które możemy sobie porozmawiać i tak dalej, bo tu nie powiem, że no Don't Starve jest taki właśnie bardziej chyba pogadankowy w sumie, tak, tak mi się wydaje przynajmniej.
Bo nie zazwyczaj się tu wiele dzieje rzeczy. Pewnie będą jakieś bossy i tak dalej, postaramy się coś ubić, ale to nie liczcie na to, że będziemy robić jakoś strasznie dużo rzeczy i tryhardować nie wiadomo jak, bo, bo, bo często chcemy coś fajnego zrobić, a po prostu nie wychodzi. I tyle.
No. Dobra, zaraz noc będzie, więc...
Ale coś znalazłem. Co to jest? A nie, to jest po prostu ten. Myślałem, że to jest miejsce, gdzie będziemy mogli się wskrzesić, przepraszam. Chciałem powiedzieć krzesić.
A... A właśnie, bo będzie lipa, bo jakbym Wilsona wziął, to jeszcze byłyby kukły, a tak to trzeba lecieć na królikach czarnych.
W sumie tak, masz rację.
Ej, ty, są, są tu bawoły. Jest tu ładny zielony terenik jakby, taki malutki.
Mhm.
To brzmi jak jakiś plan.
Waboły są? O, halo, kupa.
Tak. Tylko może być pro- problematyczne to mm, później, jak one będą miały czerwone tyłki.
E, e, okres.
Jak na przykład im nasze materiały się nie spodobają na YouTubie, to wtedy będą takimi bulduperami.
Godowy.
I będzie trzeba maść na ból dupy kupić.
O, nie, nie pokazuje, nie pokazuje mi ile tego, ile mi odnawia jedzenia. Tobie?
E, ja nie mam modów kompletnie, bo mi crashuje, jak chcę wejść w mody, przypominam.
Aha, dobrze, to, to ja ci też na razie nie podpowiem.
Ale w miarę pamiętam.
Twoja postać musi być najedzona, nie?
Tak, to, to jest minus tej postaci na pewno.
Nie wiem tylko ile konkretnie potrzebujesz tego głodu zawsze.
E, nie jestem wychudzony. Chyba poniżej stu to jestem takim lowem.
Lowem?
No, taki, no taki chuderlak, tak.
Aha, taki chudziutki. Całe szczęście, że noc jest dosyć szybka, musimy to jak najbardziej wykorzystywać.
E, jeszcze, <laughs> jeszcze. E, koło dwudziestego któregoś dnia chyba się zaczyna zima?
Chyba tak.
Tak, coś tego typu. E, dobra, wiesz co, e, ja tu bym sobie wyruszył tu na górę, bo tutaj jest, znaczy jeszcze jest tu nieodkryty te kawałek, a nie, odkryliśmy to, nieważne. E, dobra. No, no, na razie pochodzić tu po okolicy, bo możemy tu się zatrzymać, bo mamy kupę, tak?
Na dół?
Mamy kup...
No mamy kupę, ale wiesz, to przydałoby się zacząć powoli od razu zbierać drewno, robić farmy, coś tam, nie?
Mamy tu... No to...
Masz w ogóle jakieś złoto?
Mam jedno.
A ile jest potrzebne do Alchemy Engine?
Eee, jedno. Już mogę wybudować na dobrą sprawę.
E, do Science Machine, Boże, nie Alchemy Engine.
Je, m- mogę wybudować, wiesz? E, ej, tutaj...
No to to nie jest głupie miejsce.
O, o, o... E, ej, teraz cały czas pokazany jest ten znacznik, fajnie. E, wiesz co, bo tutaj jest więcej zielonego, a bawoły nie będą jakoś mega daleko. E, wow, krety.
Kryty, no.
Krety. E, i wiesz co, czekaj, bo idę tak sobie.
Ja widzę, że tak sobie idziesz.
Ej. To jest jakiś plan, bo mamy tu dużo jagódek. Mamy tutaj e, stawik na, na żaby. Jest tutaj też...
Tu jest stawik?
E, tak, tutaj właśnie jestem, właśnie znikłeś mi z tego, nie? Z, e, no.
Nie, u, u mnie cały czas jesteś.
Aha, no to może ty jesteś on. A, a teraz znikłeś mi.
Jestem nad tobą.
Patrz, tu mamy stawik, tutaj mamy dużo tych bor-, boróweczek.
Mhm.
E, tutaj na dole nic nie ma. Dużo kwiatów jest, więc e, wiesz, ten, takie, takie, no. Mm, zapasowe sanity też jest. Ty, no jak dla mnie to to jest jakieś miejsce, nie? Bo mamy, to, to jest ładny teren nawet. E, tylko pytanie, czy na przykład nie szukamy tej dziurki, nie? Żeby mieć...
No przecież była tam.
Um... Była?
Była. Ślepy jesteś?
A tak, była, dobra. E, wiesz co, nie zwróciłem uwagi.
Aha, no okej. Czy jesteś tylko półślepy?
Tak, o, ej, czekaj, bo tu mam kamienną drogę, na której z, kamie- z końców kamiennej drogi powinna być yy, ta świnkowa wioska.
Teraz to gadasz bzdurę akurat.
Nie. No zazwyczaj jest.
Wiesz co, ja nie wiem, gdzie ty polazłeś, bo teraz już mi zniknąłeś z mapy.
Nie wiem, w dół poszedłem.
Aha. No dobra, to idę do ciebie, chyba.
Ym, Od, odkrywam sobie ten. Jak weźmiesz M, to powinien... Nie, nie widzisz mnie. Mm, Okej. No dobra, nieważne.
To, to cię nie ma i, i tyle.
Nie wiem, ej, ale... O, tutaj jest kolejna dziurka, a tu nic nie ma. Okej.
To jak? Gdzie się osiedlamy?
O, nie, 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 to, to jest zły biom, to jest zły biom. No i wiesz co, sprawdzę, gdzie idzie ta dziurka i... Pewnie się tam cofniemy.
S nie wiem, nie wiem po co, bo sanity tracisz.
No bo będę wiedział, gdzie ten. A okej, dobra, i tu jest biom kamienny. Bardzo, bardzo przydatna informacja. Dzień dobry.
Dzień dobry.
E, chyba się cofniemy tam na górę, tak mi się wydaje.
Ale to dawaj po dróżce, będzie szybciej.
No ta, ta, ta. Swoją drogą, kurde, da się dróżki przenosić?
O, widzisz? Pa, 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 patrz jaka, patrz jaka ładna kulka tu sobie lata, widzisz?
O.
O, i mamy trawę. O, i mam motyla też. Te, też sobie w tym był, tak.
Ta.
Nie wiem czemu, ale okej.
Tak, to chyba, chyba tam, gdzie był tamten stawik, możemy się ten wybudować.
No to dawaj, lecimy.
Bo, n- znaczy nie, na, na zimę chyba nie da się ten łowić ryb.
Mm, nie jestem pewien, czy nie można tam wywiercić tego, wiesz?
Nie wiem. E, bo na przykład my dużo graliśmy w po, po, po podstawkę e, niż w te, te Gi- Gianty, bo chyba kiedyś była najpierw tylko podstawka, a później dodali ten dodatek, tak mi się wydaje.
Nie jestem przekonany w stu procentach. Nie jestem pewien.
Właśnie, właśnie nie mogę sobie przypomnieć, że robiliśmy coś takiego nadzwyczajne, nadzwyczajnego.
Dobra, tutaj mamy już ten, to możemy sobie pójść i zrobić bezy i możemy zbudować coś.
E, poszedłem się iść na górę, myślałem, że tutaj się ten zrobimy. A ty gdzieś tam na górę idziesz.
No tak, tu... No bo tu masz tego.
Co?
Yy, tu masz wormhola.
W sensie dziurkę.
Tak, tu jest.
A ja myślałem, że tam przy stawiku się zrobimy.
A gdzie jest stawik? A no może być i stawik.
No tam...
Ale nie przy nim centralnie, bo jak coś, to będą nas męczyć żaby.
No tak, no bo... No tak, tak, tak. No tak nad nim kapkę. Gdzie to jest?
To jest?
Ech, no gdzie jest ten stawik? E, Stawik jest tu pod nami, to na dobrą sprawę e, nie mam kamieni na duże ognisko, bo brakuje mi sześciu. E, o, e, sto głodu i jestem już czym.
Kamieni?
Ej, patrz, i tutaj się możemy wybudować na spokojnie.
No okej, niech będzie. Aha, tutaj.
Dobra, no.
Już poleciałeś w ten sposób, no dobra.
Ja tutaj już ognisko postawię. Małe, bo małe. Okej, ło, ile projektów mogę zrobić. Ja tu, ja tu patrzę na te itemy, nie?
He!
I to jest takie...
Ej.
Plecak. Dziękuję.
Ale to...
<laughs>
Ale to jest ze skina.
What? Ty kupiłeś sobie ten?
No, no bo standardowy to masz klasik, to jest tak zwany raksak.
No tak.
No. A jest standardowy ten, wiesz, ten zwykły plecaczek.
E... No tak, faktycznie.
Na mojej postaci to akurat mało widać. Widzisz? O.
Ale no u mnie widać elegancko.
Na ciebie widać elegancko.
Tak jakbyśmy tak szli troszkę do szkoły to jest, nie?
Jak się przybliży.
Patrz. Patrz tak, weź siekierę zdejmij z łapki i stań obok mnie. I tak do tyłu. No, no to jakbyśmy mieli iść do szkoły, no.
<laughs> Ciekawie. No ale widzisz, to przynajmniej już wiem, że chociażby ten skin możemy wykorzystać sobie craftując, tak?
Tak, czyli pewnie większość rzeczy tak ten może być.
Tak sobie działa. Może coś pokupujemy jakiegoś taniego, żeby wam coś zaprezentować, kto wie.
Nie mam pieniędzy. <laughs> E, dobra, czekaj, tutaj są te, to nie interesują mnie. O, lina i deski, już dobrze jest ogarnąć sobie. No i kim ja bym był, gdybym tego nie zrobił?
Mhm. Słomiany kapelusz. Twoja postać mega, mega słabo wygląda w tym momencie.
Słomiany kapelusz.
Wiesz? O Boże, nie jedz surowych.
E, dlatego, że jestem głodny. E, proszę to gotować.
Fajnie, bo oddawałem ci całe żarcie. Dobra, to masz. Idź ryj, masz być silny.
<laughs> Masz być silny, masz być duży i silny.
Masz być duży i silny, wcinaj.
A, mniam, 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 mniam.
O.
O, ale się najadłem. Teraz taki...
Wolfgang is better.
Te, teraz taki zły, złym panem jestem. Halo, ga-, gaśnie nam ognisko. Ja, ja, ja mam marchewki.
Okej.
Ale...
Structures, haywall, nie to. Refine.
To jest takie... Widzisz tego bicka? Widzisz tego bicka? Mogę ci pokazać małe kotki. He.
Małe kotki?
Nie wiem.
Teraz w ogóle chyba lepiej na to wygląda ten plecak.
Masz kse-, krzemień?
Mam troszkę, a co byś chciał?
Daj mi jeden. Daj mi jeden.
Nie.
Tak, proszę, proszę przyjacielu.
Nie, musisz mi... Musisz mi powiedzieć po co.
E, bo chcę sobie zrobić spira. Żeby móc obronić taką dziewczynkę jak ty e, przed pająkami.
Ja sobie poradzę z Abigail.
Ewentualnie... E, e, nie masz jej jeszcze.
Jeszcze.
No. Coś tak w okolicy, coś żre się, nie? I tak... E, czy krety przypadkiem nie ten? One nie były...
Można zabić, ale wyskaku- wyskakują czasem.
Tak, ale... Chodziło mi o to, czy one nie były jakoś negatywne do czegokolwiek.
Nie wiem. Możesz się pozabijać.
E, idę, idę zobaczyć tamtą drugą dziurkę, może będzie kamień obok i no. Bo przydał...
A rób sobie co chcesz, śmiało.
A, a, a zrobię sobie co chcę, żebyś wiedział.
No zrób sobie co chcesz. Proszę bardzo, śmiało.
Pójdę na przygodę.
Pójdź na przygodę. Masz dużo miejsca, to możesz sobie chodzić na przygody.
Tak, dostałem plecak do szkoły, mogę iść się uczyć.
Najlepsza zabawa na świecie.
Naj, najlepsza.
E, halo, aha, ta dziura tu mnie w ten, okej. Taka nieinteresująca ta dziura, ale przejdę się, przejdę się, pozwiedzam mapę. A, ba- bardzo fajnie pozwiedzałem. Mhm.
E, coś czuję, że już skończyłeś swoją przygodę ze zwiedzaniem mapy.
E, co, tęsknisz za mną? Mam wrócić?
Nie, możesz sobie iść śmiało.
Mogę? Dobrze, dziękuję.
Możesz, pozwalam ci.
Halo, pająki.
Masz pająki? To dobrze, to się bardzo cieszę.
Mam pająki.
To się bardzo ciszę. Mogłem sobie spirę zrobić, ale tak widzę, że zbytnio nie było sensu i tak.
O Boże, ale to było słabe. Dobra, no pięknie. Zastanawiam się, czy niszczyć ten kokon. W sumie tak, warto zniszczyć go na początku.
Wiesz, możesz robić w sumie co chcesz z nim.
Eee, zapłodnię go i będę miał swoje dzieci pająki.
O. Widzę, że daleko odeszliśmy od naszego respa. Bardzo daleko.
Tak.
Po prostu ogrom miejsca.
Dobra. Więc mamy już jakieś te e, nitki, niteczki. To, to się przyda.
Mam pścióły.
Pszczuły. Je będzie trzeba połapać, ale to później.
No to też na pewno.
Ale w sumie, o, drugie pająki są. Dobra.
O stary. O stary.
Co?
O stary.
Co się stało?
Ho, ho, ho. Ho, ho, ho.
Co, wioskę znalazłeś?
Nie, znalazłem yy, te. Będziemy mogli szybko zrobić lodówkę.
A, okej, to przydatne w sumie. W ogóle ja mam nadzieję, że audio jakoś tak mega nie ten, u mnie nie leży.
Nie wiem, ja mam nadzieję, że wszystko jest dobrze. Staram się, żeby tak było.
Nie wiem. Zmniejszyłem jeszcze trochę w sumie na najciszej jak mogę, więc zobaczymy.
Ja mam na dwójeczce.
No ja miałem na dwójce, ale jednak się obawiam o to, więc e, najwyżej przez parę tam minut ostatnich będziecie mieli ciszej u mnie i tyle. O, mam kamienie i to jest najważniejsze. Wiesz, ile tu jest królików? O Boże.
Ile?
Cztery. E, już zero, bo... Dobra, jeszcze dwa, bo uciekają ode mnie.
Aha, no spoko. Ja sobie tu powoli wydobywam.
E, dobra, byle tego. E, właśnie, czekaj. E, podziemia, tu są podziemia, nie? Bo kiedyś były, to wiem.
Mm, nie wiem.
Um, I tam były króliki i tak dalej. Właśnie nie pamiętam, czy to na tym dodatku nie było.
Wiesz co, naprawdę nie wiem.
Ło! Wiesz co znalazłem?
Co znalazłeś?
Taką małą wioseczkę jakby. Pająk ją chroni, który truje.
Tylko jeden?
E, tak, jest tu parę, jest dużo tutaj e, tych, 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 tych mm, ścian z...
Tu były...
Co było?
Były tutaj sępy?
Eee, wiem, gdzie chyba jesteś. Jest, jeśli jesteś coś, e, co przypomina taką pustynię, nie idź tam.
Nie, to nie jest pustynia, więc wiesz.
E, ge- generalnie jak są sępy i czaszki, to znaczy, że to jest teren wilków.
To jest luz.
Tych psów znaczy, nie? I to, e, to może być problematyczne później, bo to jest dosyć blisko nas.
A to nie, to ja nie jestem tu. A to nie, to, to, to ja nie jestem w tym miejscu.
A, no chyba, że tak.
Na razie wydobywam troszkę rzeczy dla nas, żebyśmy mogli się pobawić, powiedzmy.
No ja, ja mam kamień.
Ile masz kamienia?
E, mam, mam kamienia jedenaście, ale zaraz już kolejne sztuki się robią, więc...
A, no spoko.
Dobra, czternaście kamienia i będę wracał powoli, żeby już jakieś ognisko wznieść.
Nie ma problemu. Żeby wzniecić jakieś.
Tak, e, no i ró- również trzeba szy- dosyć szybko postarać się o garnki.
Mm, no tak, to by się przydało.
Co najmniej jeden farmy dosyć szybko bym proponował rozwinąć.
Proponowałbym ogarnąć jakieś te serca, żebyśmy mogli się wskrzeszać jakby co.
E, tak, na początku to jest w sumie to dobrze zrobić.
Bo potem się nie ma co martwić, a możemy już, wiesz, teraz za każdym razem jak coś jemy, czy cokolwiek takiego, to od razu życie nam się odnawia.
No tak.
A tak w ten, w ten sposób jak coś teraz jemy, to życie tak jakby nam przepada. I to jest dosyć słabe.
E, Boże, nie, nie pamiętam, czy krety przypadkiem one nie niszczyły upraw, czy coś takiego. Bo wiem, że krety miały jakąś...
Naprawdę ci nie powiem, bo nie wiem.
Krety miały jakąś taką... Mm, tą, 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 tą ujemną rzecz, nie? Tą ujemną.
Tom, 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 tom.
Mm. Tom, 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 tom.
Jestem w domku.
Halo, gdzie jest mój domek? E, co ja przegapiłem go?
Dobra, przy, przyniosłem czterdzieści kamieni.
A, trochę niżej. czterdzieści kamieni? To gdzieś ty był?
Na kamiennym biomie.
A, czy przez, przeszedłeś przez portal, czy...
Nie. Na lewo od nas jest.
Aha, no dobra.
I masz tam multum kamieni, uwierz mi, multum. Mam jeszcze osiem złota.
A, no to, to szanuję. Ej, te, te kreciochy troszeczkę mnie denerwują.
Mm. Mam jeszcze dwadzieścia pięć flintu.
Ej, gdzie jest łopata? Ej, chodź, chodź, stój, stójcie. O, uderzy, o, zabiłem! Ale zły ze mnie człowiek jest.
Zabiłeś?
Tak, zabiłem kreta.
No to nie wiem, czy to dobrze. Dla niego na pewno nie. <laughs> Więc wiesz.
Proszę zostawić to.
Nie ma tego, nie ma tamtego.
E, dwa razy z łopaty pada. E, ej, dobra, pytanie jest to, czy nisz, niszczymy te e, krecie doły, czy nie?
Ja już zacząłem. Bo z nich wypada flint.
No w sumie...
Kamienie, więc sobie to po prostu postanowiłem rozwalić, bo czemu nie?
Ej, gdzie jest łopata? Dobra, stań, stań, halo, krecie, pani kret, pani krecie, proszę stanąć.
E...
Ra, ra, no, no wal, walnij, walnij, walnij go. Dobra, ej, jedzonko już powoli ten zyskujemy, to jest dobrze.
Mm. Ja chciałbym tego kreta zabić, ale on tu kręci się cały czas.
No ja zabiłem swoje trzy. Jestem mężczyzną.
No ty masz fajne obrażenia, a niestety ona nie jest też tak fajna jeszcze.
Y, Okej, jest jedno serce, bo potrzebujemy tych spider, tych glantów, nie?
No. Nie atakuje neu- neutralnych stworzeń, zapomniałem. No tak, potrzebujemy spider glandów. Proszę. Potrzebujesz jagódek czy czegoś?
E, nie, no ja mam jedzonko jakieś tam. Więc na spokojnie.
Dobra.
Ale wiesz co myślę?
Wiem, co myślisz.
Wiesz co myślę?
Wiem, co myślisz.
To, to, to pozwolę ci to zrobić.
Eee, także teraz zjem sobie jagody. Eee, <laughs> I zakończymy sobie tutaj też ten odcinek.
Ty, jakby mi głowa urosła.
Zapraszamy was. Masz strasznie wielki łeb. Eee, no, zapraszamy was na kolejne odcinki z serii. Czekamy na wasze oczywiście oceny, czekamy na wasze komentarze, na wasze opinie, na jakieś ewentualne porady. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło. No i cześć!
Cześć!